Żaba przezroczysta, Glass Frog. W lasach deszczowych Ameryki Południowej naukowcy natrafili na wyjątkowy gatunek żaby, której skóra na brzuchu jest niemal całkowicie przezroczysta. Dzięki temu można zobaczyć jej serce, żołądek, a nawet przepływającą krew. Odkrycie tego gatunku udowadnia, jak mało wiemy jeszcze o różnorodności życia w tropikalnych lasach. Co ciekawe, te żaby są aktywne głównie w nocy i świetnie się maskują wśród liści. Ryba bez twarzy. Faceless fish. Podczas ekspedycji badawczej u wybrzeża Australii, na głębokości ponad 4 km, odkryto niezwykłą rybę, która nie ma twarzy. Jej oczy są ukryte pod skórą, a otwór gębowy znajduje się na spodzie głowy. Ten tajemniczy gatunek przypomina bardziej śliską rurkę niż klasyczną rybę. Przez lata uważano ją za wymarłą, aż do momentu tego zaskakującego odkrycia. Rekin Ninja, Ninja Lantern Shark. W 2015 roku u wybrzeża Ameryki Środkowej odkryto nowy gatunek rekina. Ma czarne matowe ciało, dzięki czemu trudno go zauważyć w głębinach. Co więcej, jego skóra emituje delikatne światło, które pomaga mu ukrywać się przed drapieżnikami i jednocześnie przyciągać ofiary. Stąd jego przydomek rekin ninja. Dorosłe osobniki osiągają długość zaledwie około pół metra, ale ich wygląd jest naprawdę imponujący. Pająk Harry Potter, Eriovixia gryffindori. W Indiach odkryto niewielkiego pająka, którego kształt przypomina słynny tiara przydziału z książek o Harrym Potterze. Naukowcy, będąc fanami serii, nazwali go właśnie na cześć tej postaci. Eriovixia gryffindori. To maleńkie stworzenie jest mistrzem kamuflażu i doskonale wtapia się w suche liście, unikając drapieżników. Morskie ogórki chodzące po dnie. Headless Chicken Monster. W 2018 roku badacze uchwycili na kamerach w wodach Antarktyki niezwykłego morskiego ogórka, który porusza się po dnie oceanu, unosząc się kilka centymetrów nad nim. Jego oficjalna nazwa to Enypniastes eximia, ale wśród naukowców funkcjonuje pod znacznie bardziej obrazową nazwą Headless Chicken Monster, czyli potwór bez głowy przypominający kurczaka. Jego przezroczyste ciało i sposób poruszania się wyglądają naprawdę osobliwie. Jak widać, natura nigdy nie przestaje nas zadziwiać, a każde nowe odkrycie pokazuje, jak wiele wciąż nie wiemy o świecie wokół nas. Jeśli ten odcinek Cię zaciekawił, zostaw łapkę w górę, suba i napisz w komentarzu, które z tych stworzeń zrobiło na tobie największe wrażenie.